Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj nagrody za elitę. Squad Battles, ale za elitę, więc czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Tak, dzisiaj będą nagrody za elitę z racji, że robiłem swapy i było tych swapów trochę do zrobienia, więc ostatecznie stało się tak, że została wbita elita w Squad Battles. Elita 3 z tego co pamiętam, więc raczej dzisiaj będzie dużo pików, tak mi się wydaje, bo raczej nie mam zbyt dużego pomysłu, co może dziś być innego. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin. A my przejdźmy sobie do Squad Battles, zobaczmy, czy warto było wbijać elitę 3 za Squad Battles. Proszę Państwa, z tego co pamiętam, są dwie paczki za 25 i jedna za 35, więc trochę kart będzie na przepałkę, 12 tysięcy monet również się przyda. Pierwsza paczka za 25, ostatnie te paczki za 25 były nawet szczęśliwe dla nas, więc to się może to nadal tak być. Walkout? Nie? Nie ma ekranów? Ale wiecie, zawsze tam jakieś te trzy świecące karty, które będą potrzebne do właśnie pików. Może być. Dobra, pierwsza paczka bez żadnego szału. Lecimy dalej, zobaczmy, czy... Może teraz. No, spodziewam się, że w tej paczce za 35 będzie coś dużego, ale może jednak. Nie? Ekrany może też nie. Ajajaj, no dobra, to ostatnia paczka za Elitę 3. <laughs> Zobaczmy, czy warto było grindować tę Elitę w Squad Battles. Zobaczmy. Chcę zobaczyć walkout. Czy to jest man of the match? Chyba tak. Kulusevski, moi drodzy, to musiał być zawodnik Juventusu. Kulusevski zawsze jest jakieś 10 koła, tak mi się wydaje, więc może być pan Kulusevski. No nie jest to walkout niestety, nie jest to jakiś zawodnik wart wiele, ale kosztują 10 koła, także może być, słuchajcie. Dobra, powiem wam tak, jeszcze nie trafiłem żadnego totsa z tych pików. Zrobiłem tych pików z 6 albo 7 i jeszcze nie było żadnego totsa, więc to się może zmienić teraz. Na razie zrobimy sobie jeden pik, ja sobie zrobię przerwę i zacznę nagrywać później, ale myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby wreszcie trafić. Nie wiem, ta Liga Włoska coś nie lubi mnie chyba. Za dużo narzekałem na nią chyba, tak mi się wydaje. Ostatni pik już na pewno przed tą przerwą. Otwieram, odwracam się i widzę pika. Uwaga. Ja już wiem.
Gówno.
Zaraz będzie 10. pik bez totsa. Nie wiem, czy to jest normalne, czy to nie jest normalne, ale... Ostatnia próba, naprawdę. Już były 3 piki. To chyba będzie nasz 10. pik z Serie A. Tu już jest Team of the Season. Naprawdę, naprawdę. To już... Po prostu zobaczcie.
Dobra, gram meczyk towarzyski z Alvinem. Muszę się dobrze rozgrzać.
Ale gramy na poważnie. Gramy tak, to jest jakby był mecz o elitę, dosłownie. To jest dosłownie mecz o elitę. O, jest i Kenneth, ale jest też Desai.
To dobry czy niedobry, bo tak narzekałeś na niego?
No nie, no to nie ma tak, że jest dobrze albo niedobrze. O nie! Miał być strzał od razu! Miał być strzał od razu.
I czaicie, że on dał 1000 euro za tego Ronaldo?
O Jezu, nie to, nie to, nie. Oj, to jest gol.
Nie no, te statystyki strzałów mnie dobijają. Jak mecz o elitę, taki typowy mecz o elitę. Nikt nic nie zrobi, ale jednak.
Alvin z Ronaldo już srają w gacie, Damiana Mistrza wszyscy znacie.
Pieczarek, dziękuję ci za 5 zł. Szkoda, że nie możesz słyszeć tych donate'ów, ale ogółem widzowie cię wspierają. Ja muszę moderować to, kurde, bo się boję, że w pewnym momencie czegoś nie wychwycę i będzie tak zwana lipa.
Jejku. O.
Randy Orton.
Nie ten... O. O.
No i co z tego? Co z tego, Alvin? I tak nie trafisz.
To.
W 3 dni chyba dam radę. Ajajaj, to będzie bramka.
No!
No ładne uderzenie.
Jezus, wreszcie, ile można tych... Oh, dobra, na luzie, teraz na luzie.
To co, drop back teraz? Piątka z tyłu do końca?
Nie, przestań. Dobrze, Janek. No ale nikt do tego nie dojdzie. A. No i...
Jest.
Dlaczego to jest rzut wolny? Dobra, moi drodzy, witam was po króciutkiej przerwie. Zrobiłem 7 dodatkowych pików. Wydałem na to 100 tysięcy monet, więc można powiedzieć, że oczekiwałbym chociaż jednego toca z tych wszystkich tutaj zebranych pików. No co, myślę, że nie ma co przedłużać. Dzisiejszy odcinek jest głównie raczej skupiony na kontencie, aniżeli gameplayu, więc raczej w większości się to spodoba. Także lecimy, słuchajcie. Pierwszy pik z 7 i chcę wreszcie zobaczyć toca. No nie, <laughs> no co jest z tymi... To może ostatni pik. Może... Środkowy pik. To jest ten pik. <laughs> Dlaczego? Każdy z tych pików jest wart 20 tysięcy monet. Teraz. Nie, nie, dobra, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Ostatni pik. W każdym kolejnym piku, w którym nic nie trafiam, co najmniej jeden widz jest zadowolony, więc taka jest praca, żeby, wiecie, zadowalać widzów, więc ja to robię, żebyście się uśmiechnęli, że hej, nic nie trafię dzisiaj, a może jednak trafię. No ja jeszcze się nie poddaję, jeszcze robię jeden pik. Kolejny pik, nie wiem czy ostatni, raczej nie ostatni, jeszcze pewnie zrobię ich troszkę więcej. Proszę.
Jest! Ja pierdzielę. Musiałem zrobić tylko 9 pików chyba, żeby wreszcie wleciał Tots De Vrij. Witam. Nie jest to co prawda jakiś... Znaczy, wygląda spoko ten De Vrij, jest okej. 92 overalla, ja jestem zadowolony. Chciałem Totsa, mam Totsa, ale no i to... Czy było warto <laughs> wydawać tyle pieniędzy? Ile De Vrij kosztuje? Czy wyszedłbym na zero? Wyszedłbym na zero. Znaczy nie wyjdę na zero, ale bym wyszedł na zero, więc no niech będzie. Dobra, słuchajcie, ja robię sobie kolejną przerwę, bo aż mi głowa zaczęła boleć, nie wiem od czego. Pewnie od tego, że mnie głowa boli. Dobra, moi drodzy, wracam do was z większą dawką kontentu, ponieważ wyszło SBC Pick 8.4+ do wyboru. Niestety nie seria. Ubolewam nad tym strasznie, bo to nie ma żadnej gwarancji, że to będzie to seria, ale no zaryzykujmy, słuchajcie, zaryzykujmy. Cały ten skład przepalamy, nic nie wydałem, także jest to darmowy pick, darmowa karta 8.4+. I może drugi tots dzisiaj, co? Co wy na to? Coś to seria mnie nie lubi ostatnio. Możemy się polubić, możemy się zapoznać, możemy pogłębić swoje więzi. To zabrzmiało bardzo źle. Wybór rzadkiego piłkarza 8.4+, teraz Team of the Season. I kogo mam teraz wziąć? <laughs> Wyszły nowe tocy, tak, wyszły nowe tocy, mianowicie tocy z Ligi Chińskiej. Wang Shenchao. No raczej mi się ten pan nie przyda do niczego. Ewentualnie, no to jest ciężki wybór, co tu wziąć, bo jednak Harry Kane jest wyżej oceniony, wiecie co? Wezmę raczej pana Kane'a, z racji, że mam już jakieś tocy do przepałki, więc pójdę w stronę, no prawdopodobnie niedługo wyjdą właśnie SBC o toca z Serie A. Więc wolę mieć tę kartę wyżej ocenioną, bo jednak już to co, mam już parę toców na przepałkę, więc niech będzie Harry Kane. Okej, no więc moi drodzy, ostatni pick na dzisiaj, dziękuję bardzo za oglądanie. Było dzisiaj bardzo dużo kontentu, mam nadzieję, że wam się podobało. Ostatni pick seria na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że zakończymy na wspaniałym Team of the Season. Był De Vrij, pora na coś lepszego. Na coś o wiele lepszego. Perisic. No było dzisiaj dużo pików, to na pewno. Było dzisiaj bardzo dużo pików. Wydane 100 tysięcy monet. Był tylko De Vrij, co prawda, ale no. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. Nie wiem, co jutro będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego dadzą. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.